Halo, halo? Dobra, nikogo nie ma. Oho, u. Nikt nie słyszał? Mam nadzieję. O, sprzęcicho. Trochę już zużyte, ale cały czas w jednej sztuce. <laughs> Tak, mówili, nie ufaj sprzętowi, który już raz odniósł obrażenia. Szczególnie właśnie kamizelką kuloodpornym i hełmom. No ale cóż, od biedy, od biedy to wszystko się nada. Dobra. I co? No to tyle. Ej, źle to nie jest. Latareczka? Podładować? Żeby wszystko było naładowane. Gotowe do pracy. O, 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 o. Co jest? Mam w pełni? Czy jak? Mam minutę trzydzieści. Nadal nie wiem, o co tutaj chodzi, bo to wcale nie jest minuta trzydzieści. W prawym dolnym rogu. Hmm. Co by nie było? Uuu, tutaj trochę więcej amunicji jest. Ale bym się wyekwipował, gdybym mógł to wszystko unieść. No, ale... Idziemy. I...
Да не ссы ты. В инструкции сказано красный провод.
Muszę w ogóle ich zabijać?
Вот его и выдергивай.
Może tak, może nie?
Сам и выдергивай, а я пока за углом постою.
Что, штанишки наделал? Смотри, как настоящий мужик это сделает.
Ach, trudna sprawa.
Чё руки-то дрожат?
Tutaj jest chyba wykrywacz metalu.
Руки ладно, главное, чтоб что другое не дрожало. Так, собрались. Красный провод. Красный провод.
Krasny przewód.
Давай.
Krasna linia.
Да не торопи ты!
Same krasnale.
Ну, долго еще?
Сейчас.
What?
Очкуешь?
Отстань, дай подумать.
Chyba ci nic nie poda. Dobra. Jeszcze jeden tutaj poszedł na dół. Jest. Jed, nóż, jeden, drugi. A trzeci? Trzeci też jest. Znalazł sobie plecki do siedzenia. A tutaj? Dużo krasnych. No, kawałek nie tyle czołgu, co właśnie opancerzonego pociągu. Razem z bronią. Wow, i oni to naprawiają. No, to może być problem.
A tu? O, o, o. Amunicja jakaś, ale my mamy to już wszystko. No dobra. Tu jest jakiś klucz. A czy ja mogę tutaj wejść? Pewnie coś ukrytego jest. Uuu, mogę. Chyba ktoś mnie zauważył. Aha. Cześć. Ho. No i tyle. O, poszło. Co my tutaj mamy? Nie ma żadnej pułapki? Nie ma. Dobra, to jest safe, który można pewnie otworzyć. O, pistolet z tłumikiem. No cóż, ja wolę i tak noże. A że Artem rzuca tak daleko i sprawnie, to wystarczą. Dobra. <laughs> Wyginam śmiało ciało. O, dodatkowy nóż. Dobra, idziemy na górę. Włączę radio. Albo lepiej nie. Broń. Mamy max. To mi się podoba. Rzadki przypadek, co prawda? Coś wziąłem, nie wiem co. O, szczur gdzieś był. Okej, zanim tam pójdziemy, idziemy na górę. No. Poszło. Co tutaj na nas czeka? Granat! Jakaś amunicja. Huh. No cóż, miejmy nadzieję, że uratuje życie. Nie jedno. <laughs> Za wysoki, Artem. Za wysoki. Mamy dziennik. Mamy przeróżne hełmy i wiaderka. Wow. Hełmy i wiaderka.
Jakie podobne. Spójrzcie. Wystarczy jeszcze doinstalować do tych hełmów taki pasek na dole i będzie jak wiaderko. Zarówno tak samo wiaderka można użyć jako hełmu. O. Dobra, tutaj będzie problem.
Это что тут за балаган? Кто объект патрулировать будет?
Ale widzę jakieś przełączniki.
Я? Ну-ка все быстро по маршрутам!
Есть!
Иван, стой! Ты с крысами разобрался? Я приказывал сжечь, без разговоров.
Сжечь? Товарищ командир, мы же не фашисты какие, людей живьем жечь. Пулю в затылок, это еще куда ни шло.
Какие люди, какие пули?
H dwa.
Что ты мелешь?
Cokolwiek miałoby to znaczyć?
Ну, вы же про беженцев?
Какие еще беженцы?
Pewnie wyłączam tutaj prąd.
Ими пусть особисты занимаются.
Aha. Nie ma drogi w drugą stronę.
Я тебе про обычных крыс с хвостами.
Szkoda.
Развелось тут. В общем, иди выполняй. Бегом!
Есть! Внимание!
O.
Противник рядом!
Eee. Ej.
К бою! У нас гости!
Твою дивизию! Откуда?
Да хрен его знает!
Proszę bardzo.
Осторожно!
Dobra, część świateł zniknęła.
Видишь его?
Hmm, szkoda, że tego wcześniej nie zrobiłem, może by mnie nie zauważyli. Znaczy, tego trupa.
Что делать-то будем?
Ups. O, jaki dobry.
Цели!
Koniec.
Бойцов теряем! Потери!
Dobra. Myślałem, że łepek jest, ale jednak coś to innego.
Ах ты тварь!
Ups.
Ах ты гад!
Ach ty gad. <laughs> Trafiłem w coś. Coś, co kogoś zabolało. Dobra, chyba kolejny trafiony z bardzo dużej odległości.
Теряем людей!
Aha. Tu jest czerwony hełmik.
Потери!
No, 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 no. Wysuń łepek. <laughs> Po co robić fikołki zamiast strzelać? Już nie dowiemy się, jaka jest odpowiedź na to pytanie. Troszeczkę mnie nadszarpnęli. O, nóż. Jak miło. Pok, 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 pok. Jak zniszczyć to światło? Yy... Trudna sprawa.
Dobra, nie wiedzą, gdzie jestem teraz. Tak zupełnie. Aj! Ej! Co to ma być? Wyżej trochę. Teraz nad głową. A. Dobra, trafiony. I on żyje? No, dopiero teraz zmarł. Fuh. O, może się uleczę? Ostro. A. Tam jest maleńki punkcik. Chyba za daleko. Uuu, trochę tego miał. Ciekawe co? Tu jest jeszcze ktoś. Tam gdzieś. Aha.
Ищем. Пошли.
Między nogami? Ej.
Может, ушел?
Miałem w niego trafić. No, podniesie się. Coś się chyba rusza jeszcze. Tu jest hełmik. <laughs> Tak. Kto jeszcze? Ten. Koniec. Gdzie moje noże? Noże, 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 noże. Trochę tego tutaj jest. Bardzo dobrze. Lepsza amunicja. Czyli kasa. O. Kolejny. Było ich więcej chyba. Tutaj jest jeden. Jeszcze tu. No i wychodzi na to, że to tyle. A nie jestem najlepszy w przekradaniu się, kiedy nie trzeba się przekradać. Być może tędy jakoś by się dało. Pół godziny <laughs> roboty i może bym się przebił.
O, ho, ho, ho. Super. W... Nie. To do... dobry? Chyba dobry łom. Jakiś dziwny, wygięty koniec ma. Ten, który zazwyczaj jest dosyć prosty, ma tylko do wyciągania gwoździ. Końcówkę. Jakiś nóż. I Metro dwa tysiące trzydzieści pięć. Uch, zabrałbym sobie. Poczytałbym? Tej części nie czytałem. O ile taka istnieje. Chyba istnieje. <laughs> Noga na nogę? Ojej, to musiało boleć. No dobra. Żeby to nie spadło na głowę. Na czyjąś mogłoby. Ale nie na moją. On poruszył nogą. Tak dla pewności. Dobra. O, cześć. Co za dźwięk dobywania noża? Okej. Okay. To nie ja. Chyba że to on dobywa noża teraz. Dobra, nie strzelamy do niego. Jakieś narzędzia. No generalnie jestem dobrze wyekwipowany. Zawsze by jakaś jeszcze lepsza broń się przydała. Dziwi mnie to, że cały czas siedzimy z tą samą. Z tym samym dwojgiem, który wziąłem na samym początku. Dobra. Tu wyłączam część kolejną. Jeszcze zostały dwa. Ej, tam, niepotrzebne. Idziemy dalej. O, kolejne noże. U, to ja nie mam maksa? No dobra. Mam wyłączać dalej? Po co? Halo? Nie otworzy się. Wychodzę stąd. Tak, tak.
Эй, там вроде кто-то есть.
С недосыпа и не такое чудится. Это ж сколько мы...
On gadał do siebie. Już myślałem, że gada z kimś. No ale cóż. A, on nie do siebie, on do drewna gadał. Jasne. Trochę sztywna rozmowa. Nie ma mnie tu, nie ma mnie tu. Ale mój nóż jest.
Там вроде кто-то есть.
Spójrz. Ej, szepnę ci do ucha.
Все же видно.
O, ktoś tam też rzuca nożami. O, ja też poćwiczę. Tam są kolejni. Na pewno chcą zobaczyć, czy potrafię rzucać. No cóż, pochwalimy się umiejętnościami. Przyjdą? To ja już potrafię lepszą melodię zagrać. Mimo że ostatnio grałem na pianinie jakieś dziesięć lat temu albo i więcej. Więcej. O, cudowne. E. Do takiego pisuaru przychodzić, to od razu zwymiotować można. Dobra. Tu jest kolejny klucz. Tam jest jakiś strażnik. Tu jest kolejny nóż. O, dziennik. A tutaj co mamy? Apteczka i amunicja. To jest słaba do rewolweru. Ups. A nie, nikogo nie ma. Ej. Zaopiekujemy się wszystkim. Swoją drogą, ciekawe jak to moralnie można ocenić. Teraz to ja w zasadzie morduję i kradnę.
Я тогда в госпитале был, только потому жив и остался.
А что было-то?
Ты чё, про заставу на мосту не знаешь?
Да знаю, конечно. Сам там служил, хоть и недолго.
Так там в том году такое было! Мужики рассказывали, кто-то и наших, и фашистов всех подчистую выбил. Смена пришла, а все лежат. И фашистов нет, вообще никого живого. Летеха разведку послал, те вернулись, на той стороне то же самое. Пока собрались наступать, фашисты забегали уже, зашумели. Видно, тоже смена прибыла.
А на кого вообще думают? Там же народу было. Мы же месяцами там с фашистами бодались. Ну куда там? Укрепление с обеих сторон непробиваемое просто.
Вообще слухи дикие ходят. Дескать, один кто-то работал. Чуть ли не сам черный обходчик. Мол, разозлил его кто-то. Открутил гайку с путей.
Да бред полный. Ты-то сам что думаешь?
Думаю, это или ганзовские командос, или спецназ полиса. И крупный отряд, человек тридцать, иначе хрен бы они смогли напасть одновременно с обеих сторон.
Да как такой отряд прошел бы там незаметно? Хотя предатель там вроде был. Ловили его еще потом. Шпиона какого-то через кузню на фронт переправлял, под дрезиной. Может, шпион это все разведал и навел потом. Но все равно, больно сложно получается.
Ну кто ж теперь знает. Дело прошлое, вышло же как-то. Посты с тех пор утроили, кстати. Давай-ка и ты лучше по казарме пройдись, да посмотри, чтобы и нас так не застали.
Ладно, гляну. Все равно заняться нечем.
A ciekawe, kto był tym szpiegiem, którego przemycono pod wagonem. <laughs> O, jeszcze ktoś was zajdzie od tyłu. Jednak. Wow, jak głęboko się wbił. Tak naprawdę agonia po czymś takim trwałaby z jakiejś... No, zależnie gdzie trafię. Od dwóch minut, jak w serce to chwila. No i taka zupełnie chwila, ale jakieś, nie wiem, dwadzieścia sekund by ktoś przeżył. Nie mam pojęcia, ale to by było dosyć nieciekawe. Co my tutaj mamy? Silniki. Części wozu. To jest część... Jak to się nazywa? Tam powietrze sprężone, czy nie, niekoniecznie powietrze. O! Nie wiem w sumie.
Чего это они там?
Да чего-чего? Как обычно, небось. Телегу бы сейчас задвинули от начальника за технику безопасности.
А то мы там не расписывались за ту технику.
Ну, расписывались, а толку? На той неделе придавило же одного краном.
Co on robił tą ręką? <laughs> Sprawdzał powietrze, z której strony nadlatywało?
Dobra. Ci panowie już śpią. <laughs> Ten też? Ktoś jeszcze tutaj jest? Chyba nie. O! To by było wybuchowe. I stoi przy ognichu. No to niby kuchnia. Czy tam piec. Może i to, i to? Patrząc na to, jaki blat tutaj jest. Kolejna maszyneria. O, coś do jeżdżenia. Wow! Ej! Ale wózek! <laughs> Ktoś przerobił motor. To tak jeszcze... Tak, mam miejsce na pasażera. Fajnie. Nie jeden. Czy generalnie tutaj byli pewnie jacyś... Czy ja wiem? Wszyscy tutaj wyglądają na wojskowych. O, można zejść niżej i wziąć amunicję. Ja już mam ile mi trzeba. A tutaj? Tutaj nie. Zamknięte. Generalnie to chyba mechanicy są. Chociaż wszyscy tu wyglądają na wojskowych. Broń, broń, broń. Sporo tej broni. Kiedy potrzebuję, to jej nie ma. Oho. Przekradniemy się? Za polara i do przodu. O nie, może nie. Cześć. Co on robi? Trzyma się za głowę. Medytuje.